To, co usłyszysz w tym filmie, może zachwiać wszystkim, w co wierzysz na temat życia i o śmierci. Czy śmierć naprawdę oznacza koniec? A może to dopiero początek czegoś, czego nauka wciąż nie potrafi wyjaśnić? Zostań do końca, bo następne opowieści namieszają ci w głowie. W różnych częściach świata małe dzieci, które ledwo potrafią czytać i pisać, zaczynają opisywać z wielkimi szczegółami życie, którego nigdy nie przeżyły. Miasta, których nigdy nie odwiedzili. Nazwy, których nigdy nie słyszałeś. Języki, których nigdy się nie nauczyli. Jak to wyjaśnić? Zbieg okoliczności? Wyobraźnia? A może stoimy w obliczu czegoś o wiele większego, niż jesteśmy w stanie dostrzec? A ty, czy kiedykolwiek miałeś dziwne uczucie déjà vu? Wchodzisz w jakieś miejsce po raz pierwszy, ale masz wrażenie, że już tam byłeś? A może spojrzeć w oczy nieznajomej osobie i poczuć głęboką empatię, jakbyś już kochał tę osobę w innym życiu, nawet bez wypowiedzenia ani jednego słowa? Wszystko to może być pozostałością po poprzednim życiu. A co jeśli to prawda? Przygotować. Dziś poznasz 3 historie reinkarnacji, tak tajemnicze i przerażające, że możesz już nigdy nie spojrzeć na życie w ten sam sposób. A jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś podobnego, niewytłumaczalnego déjà vu, zagubionego wspomnienia, natychmiastowego połączenia z kimś, kogo nigdy wcześniej nie spotkałeś, daj nam znać w komentarzach poniżej. Uwagi! Być może jesteś bliżej prawdy niż myślisz. Reinkarnacja to wiara w to, że po śmierci dusza lub świadomość człowieka odradza się w nowym ciele, dając mu możliwość przeżycia nowego życia. Innymi słowy, śmierć nie jest końcem, ale nowym początkiem, przejściem do inne istnienie. Ten pomysł nie jest nowy. Jest ona szeroko akceptowana w różnych kulturach i religiach na całym świecie, takich jak buddyzm, hinduizm i spirytualizm. Według tych tradycji reinkarnacja stanowi część naturalnego cyklu życia, śmierci i odrodzenia, w którym dusza uczy się i rozwija poprzez doświadczenia kolejnych wcieleń. Co się jednak dzieje, gdy czytamy relacje ludzi, zwłaszcza dzieci, które pamiętają szczegóły z poprzednich wcieleń, nigdy nie mając styczności z tymi informacjami? To zagadnienie wykracza poza wiarę religijną i jest przedmiotem badań naukowców i psychologów. Znany psychiatra Ian Stevenson poświęcił dziesięciolecia na badanie przypadków reinkarnacji i udokumentował ponad 1000 przypadków dzieci pamiętających poprzednie wcielenia. Przyjrzał się szczegółom, zbadał imiona, miejsca i wydarzenia historyczne, o których wspominały te dzieci. Wiele z tych opowieści okazało się zaskakująco dokładnych. Inny badacz, Jim Tucker, kontynuował pracę i znalazł dowody podważające nasze powszechnie przyjęte pojmowanie śmierci i życia pozagrobowego. Te badania to nie tylko fascynujące historie, to naukowe analizy, które dostarczają dowodów na coś, co wykracza poza możliwości wyjaśnienia za pomocą tradycyjnej nauki.
Pytanie pozostaje, jeśli te przypadki są prawdziwe, co nam to mówi o naszym istnieniu i naturze życia pozagrobowego? Historia 1. Zagadka Oliwii. Dziewczyna, która przybyła z 1787 roku. W 2005 roku pewna Brytyjka o imieniu Oliwia zrobiła coś, co zaskoczyło jej rodziców i wprawiło ekspertów zajmujących się reinkarnacją w całkowite osłupienie. Mając zaledwie 4 lata, zaczęła opowiadać o szczegółach życia, którego nie mogła przeżyć. Szczegóły dotyczące XVIII wieku. Oliwia nie miała pojęcia o historii, a tym bardziej o wydarzeniach i postaciach z XVIII wieku. Jednak nadal zaczęła opowiadać o miejscach, nazwiskach i ludziach, którzy byli daleko od jej współczesnego świata. Jej rodzice, początkowo sceptycznie nastawieni, byli zszokowani prawdziwością informacji, którymi się podzieliła. Opisała z wielką jasnością starożytny pałac, w którym, jak twierdziła, mieszkała. Opowiadał o przedmiotach z przeszłości, takich jak meble i ubrania typowe dla odległej epoki, a nawet wymieniał nazwiska osób, o których jego rodzice nigdy nie słyszeli. Najbardziej zaskakujący moment nastąpił, gdy Oliwia zobaczyła stary portret w książce historycznej. Bez wahania wskazała na postać i rzekła: to ja. Ale jak czteroletnia dziewczynka mogła rozpoznać kobietę? 200 lat temu? To nie miało sensu. Wtedy rodzice postanowili zbadać sprawę dokładniej. Poszukali więcej informacji i ku swojemu zaskoczeniu odkryli, że kobietą na portrecie była w rzeczywistości Lady Jane, która żyła w XVII wieku. Ale najbardziej szokujące było to, że Oliwia opisała życie Lady Jane z tak dokładnymi szczegółami, że nie dało się tego uznać za zwykły zbieg okoliczności czy dziecinną fantazję. Zdumieni rodzice znaleźli zapisy historyczne, które potwierdzały wiele faktów wspomnianych przez Oliwię, od wyglądu Lady Jane po szczegóły dotyczące jej rodziny i domu, w którym mieszkała. Przypadek Oliwii nie jest jedyny w swoim rodzaju, ale z pewnością wyróżnia się bogactwem szczegółów i klarownością wspomnień, jakie zademonstrowała. Żaden dorosły nie byłby w stanie opisać ich tak dokładnie, bez przeprowadzenia dogłębnych badań. Historia Oliwii wymyka się wszelkim logicznym wyjaśnieniom i pozostawia w powietrzu pytanie, czy naprawdę przeżywała wspomnienia z poprzedniego życia? Historia 2. Chłopiec żołnierz. Wspomnienia z II wojny światowej. W 1975 roku w Stanach Zjednoczonych dwuletni chłopiec o imieniu James zaczął opowiadać imponującą historię, która, jak szybko odkryli jego rodzice, była czymś więcej niż tylko dziecięcą fantazją. Już jako dziecko James opowiadał o swoim poprzednim życiu, kiedy to był żołnierzem podczas II wojny światowej. Już w wieku 4 lat szczegółowo opisywał wydarzenia, których w jego wieku nie mógł doświadczyć ani się nauczyć. W książkach i filmach James wymieniał imiona, miejsca i osoby tak szczegółowo, że jego rodzice zaczęli się zastanawiać, skąd on to wszystko wie. Opowiadał o bazach wojskowych, szczegółach misji, w których brał udział, a co najbardziej imponujące, o modelu samolotu, którym latał podczas wojny, Corsair F-4U, czego nigdy nie zobaczyłby w zabawkach ani filmach dla dzieci. Najbardziej imponujące było to, że James zaczął wymieniać imiona przyjaciół i do nazwiska dowódcy twojej jednostki. Mówił też wyraźnie emocje związane z momentem, w którym został zestrzelony na wojnie. Opisał bardzo szczegółowo, jak jego samolot został trafiony i jak zmuszony był awaryjnie lądować. Rodzina początkowo podchodziła do sprawy sceptycznie, ale później była zaskoczona dokładnością szczegółów podanych przez Jamesa. Postanowili zbadać sprawę dokładniej. Odkryli, że szokujące. Wiele miejsc i wydarzeń wspomnianych przez Jamesa zostało udokumentowanych w zapisach historycznych z czasów II wojny światowej. Jednak prawdziwy przełom nastąpił, gdy podczas swoich badań rodzice Jamesa znaleźli zdjęcia mężczyzny, który był do nich niepokojąco podobny. Chłopiec. Rodzina była jeszcze bardziej zaskoczona, gdy James, widząc zdjęcie mężczyzny, wykrzyknął: „To ja!” Po dalszym dochodzeniu rodzina odkryła, że mężczyzna na zdjęciu był w rzeczywistości pilotem z czasów II wojny światowej, który został zestrzelony w trakcie misji dokładnie tak, jak opisał to James. Nazywał się James Houston i zginął na Pacyfiku podczas wojny w 1945 roku. Ale rewelacje na tym się nie skończyły. James rozpoznał także krewnych szeregowego Jamesa Houstona i szczegółowo opisał zachowanie i cechy charakterystyczne członków rodziny, których nigdy nie spotkał. Przypadek Jamesa jest jednym z najsłynniejszych udokumentowanych przypadków reinkarnacji, a szczegóły jego wspomnień do dziś przeczą logice. Skąd mógł to wszystko wiedzieć, skoro nigdy nie miał dostępu do tych informacji? Świadomy? Ta zagadka pozostaje niezmienna, a historia Jamesa zmusza nas do zadania sobie pytania, czy wspomnienia z poprzednich wcieleń mogą pozostać z nami, czekając na właściwy moment, by je przywołać? Historia trzech. Indyjska dziewczyna, która wyznaczyła swojego zabójcę. W Indiach wydarzył się niezwykły przypadek, który wprawił wszystkich w osłupienie i przeczył logice, gdy trzyletnia dziewczynka o imieniu Madhavi zaczęła z przekonaniem twierdzić, że został zamordowany w poprzednim życiu. Już we wczesnym dzieciństwie Madhavi zaczęła opowiadać o swoim poprzednim życiu i o tym, jak została brutalnie zamordowana. Dzięki zadziwiającemu poziomowi szczegółowości dziewczyna powiedziała, że wie, gdzie pochowano jej ciało i kto popełnił zbrodnię. Opisała morderstwo szczegółowo, wskazując nawet dokładne miejsce, w którym pochowano jej ciało. Odludne miejsce, z dala od miasta. Jej rodzice, początkowo niedowierzający, zaniepokoili się, gdy dziewczynka nadal opowiadała te same historie, a co jeszcze bardziej szokujące, zaczęła rozpoznawać w sobie ludzi, którzy byli spokrewnieni z osobą, którą rzekomo prowadziła. Rozpoznawała w ludziach swoich rodziców, rodzeństwo i przyjaciół, wszystkich z poprzedniego życia, o którym nikt by nie pomyślał, że ona wie. Z czasem Madhavi zabrała rodziców w miejsce, gdzie, jak twierdziła, pochowano jej ciało. Podczas kopania w miejscu wskazanym przez dziewczynę wydarzyło się coś niesamowitego. Znaleziono ludzkie kości, zakopane dokładnie w miejscu wskazanym przez Madhavi. Ale zagadka nie była jeszcze rozwiązana. Historia nabrała tempa, gdy dziewczyna, zobaczywszy kilka zdjęć i słysząc imię mężczyzny, wskazała na niego i powiedziała: to był człowiek, który mnie zabił. Rodzice i policja byli zszokowani prawdziwością jego słów. Mężczyzna, którego wskazał Madhavi, był podejrzanym, którego policja już znała z innych przestępstw popełnionych na tym terenie. Został aresztowany i po konfrontacjach i śledztwach przyznał się do zamordowania Madhavi w swoim poprzednim życiu, twierdząc, że popełnił zbrodnię z powodów osobistych. Sprawa szybko stała się tematem ogólnokrajowych wiadomości w Indiach, wywierając ogromny wpływ zarówno na media, jak i społeczeństwo. Dla wielu przypadek Madhavi stanowił jeden z najsilniejszych dowodów na to, że reinkarnacja może być rzeczywistością, a wspomnienia z poprzednich wcieleń mogą ujawniać się w imponujący sposób, a nawet wpływać na wydarzenia w obecnym życiu. Historia Madhavi porusza głębokie pytanie: jeśli dziecko potrafi pamiętać wydarzenia z tak szczegółami, a nawet pomóc w rozwiązaniu zagadki kryminalnej, co jeszcze wspomnienia z przeszłości mogą nam powiedzieć o naszym prawdziwym istnieniu i o tym, co dzieje się po śmierci? Co mówią eksperci? Nauka kontra tajemnica reinkarnacja jest tematem budzącym podzielone opinie. Podczas gdy wielu uważa, że jest to zjawisko realne, inni próbują wyjaśniać je na różne sposoby. Naukowcy od dziesięcioleci próbują rozwikłać tę zagadkę, a niektórzy badacze poświęcają swoje życie badaniu przypadków wspomnień z poprzednich wcieleń. Ale czy te wspomnienia naprawdę pochodzą z poprzednich wcieleń, czy też istnieją na to bardziej logiczne wyjaśnienia? Strona zwolenników reinkarnacji naukowcy tacy jak Ian Stevenson, profesor z University of Virginia, poświęcili lata na badanie przypadków dzieci, które pamiętały niezwykłe szczegóły z poprzednich wcieleń. Stevenson zbadał ponad 1000 przypadków na całym świecie i udokumentował szczegóły, których często nie da się wyjaśnić konwencjonalnymi metodami. Dr Jim Tucker, również z Uniwersytetu Virginii, kontynuował pracę Stevensona po jego śmierci i posunął jego badania jeszcze dalej. Tucker bada przypadki, w których dzieci mają żywe wspomnienia z poprzednich wcieleń, zawierające szczegóły pokrywające się z wydarzeniami historycznymi, prawdziwymi postaciami, a nawet miejscami, których te dzieci nigdy nie mogły poznać. Zarówno Stevenson, jak i Tucker doszli do wniosku, że wspomnień tych nie da się łatwo wyjaśnić zbiegiem okoliczności ani wyobraźnią. Uważają, że wspomnienia te mogą być tym, co nazywamy wspomnieniami z poprzedniego życia i że istnieją udokumentowane dowody przypadków, w których potwierdzono konkretne szczegóły, jak to miało miejsce w przypadku historii Oliwii, Jamesa i Madhaviego.
Sceptyczna strona, fałszywe wspomnienia i alternatywne wyjaśnienia. Z drugiej strony istnieje wielu naukowców i psychologów, którzy podważają ideę reinkarnacji. Wierzą, że to, co ludzie interpretują jako wspomnienia z poprzedniego życia, można wyjaśnić innymi czynnikami psychologicznymi. Jedna z teorii głosi, że są to po prostu fałszywe wspomnienia, wspomnienia stworzone przez umysł pod wpływem filmów, opowieści, a nawet zewnętrznych sugestii. Niektórzy twierdzą, że dzieci mogą mieć traumy z poprzednich wcieleń, które objawiają się w postaci niejasnych wspomnień, a nawet, że pewne cechy fizyczne i behawioralne mogą być dziedziczone genetycznie. Oznacza to, że pewne zachowania i umiejętności mogą być przekazywane z pokolenia na pokolenie, stwarzając fałszywe wrażenie, że są to wspomnienia z poprzednich wcieleń. A co jeśli niektóre wspomnienia nie są nasze? A teraz pojawia się prawdziwe pytanie, co jeśli niektóre wspomnienia tak naprawdę nie są nasze? Czy nasz umysł jest w stanie dotrzeć do czegoś wykraczającego poza nasze bieżące doświadczenie? Niektórzy eksperci uważają, że mamy do czynienia ze zbiorową pamięcią lub formą wyższej świadomości, która wykracza poza nasze obecne życie. A co jeśli wspomnienia z poprzednich wcieleń są po prostu przejawem czegoś większego i bardziej tajemniczego, co wykracza poza nasze pojmowanie? Pytania te w dalszym ciągu podważają granice ludzkiej wiedzy i nauki. Debata między sceptycznymi naukowcami a zwolennikami reinkarnacji wykracza daleko poza to, co jesteśmy w stanie zobaczyć i wyjaśnić. Tymczasem niezwykłe przypadki niewyjaśnionych wspomnień z poprzednich wcieleń w dalszym ciągu podważają nasze pojmowanie tego, co naprawdę dzieje się po śmierci. A co jeśli to prawda? A co jeśli te historie są prawdziwe? Jak zmieniłoby to nasz sposób życia? Wyobraźmy sobie przez chwilę, jeśli wspomnienia z poprzednich wcieleń naprawdę istnieją, jeśli reinkarnacja jest czymś więcej niż tylko przekonaniem, jak zmieniłoby to nasze wybory, cel naszego życia, a nawet sposób, w jaki odnosimy się do otaczających nas ludzi? Czy po prostu żyjemy w niekończącym się cyklu nauki i doświadczeń, nawet o tym nie wiedząc? A co jeśli śmierć nie jest końcem, a jedynie przejściem do czegoś nowego i głębokiego? Historie te, choć mogą wydawać się niezwykłe, skłaniają nas do refleksji nad istotą życia i śmierci. A co jeśli wszystko, co wiemy, jest niekompletne, a nasze losy łączą tajemnicze nici, których nie jesteśmy w stanie pojąć? Teraz chcemy poznać Twoją opinię. Czy wierzysz w reinkarnację? Czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś podobnego? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i daj nam znać, co myślisz o tych niesamowitych przypadkach. Oznacz kogoś, kto musi to zobaczyć i dowiedzieć się więcej o tym, co tajemnicze i niewyjaśnione. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej historii, które przeczą rzeczywistości i poszerzają horyzonty. Przygotuj się na to, co będzie dalej.